Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Ze mną Daro Lew, który został gorąco przywitany przez publiczność Fame MMA podczas drugiej konferencji.
Siema, byku.
Jak się czujesz?
No bardzo dobrze, no miło mi bardzo, fajnie, że fejmowska publiczność mnie tak pokochała. Oczywiście staram się być jak najlepszy, zawsze robić jakiś tam performance, także wszystko dla nich.
No bo tak naprawdę wyrosłeś z osoby, która była gdzieś tam wyśmiewana, wyszydzana, do osoby, którą teraz publiczność kocha.
Znaczy z tym wyszydzaniem to bym trochę przesadzasz, bo to nie było nigdy tak, tylko po prostu największy hejt był wtedy, jeżeli wtedy był jak przegrałem z Najmanem, no to wtedy był największy hejt, a tak to później, no teraz to, no co mogę powiedzieć, no jest naprawdę zajebiście.
A teraz? A czujesz się kochany przez publiczność?
Tak, czuję się kochany, no dokładnie, no setki wiadomości, no jest tego naprawdę dużo.
Dobra. Chyba jeszcze...
Nie jestem oczywiście każdemu w stanie odpisać, dlatego robię to na konferencjach, zawsze staram się pozdrawiać tych kibiców, bo no to jest jedyne miejsce albo na cage'ach gdzieś, gdzie mogę im po prostu podziękować.
Daro, znowu nerwowo, jeśli chodzi o twój kontakt z Natanem. No, wydajesz się spokojną osobą, a przy nim buzuje w tobie agresja.
Czy ja wiem? Nie, wiesz co, nie, wydaje mi się, że po prostu staram się panować nad swoimi <laughs> emocjami na tyle, na ile mogę.
A wychodzi ci, jak widzisz Natana?
Znaczy, on mi tak naprawdę jest obojętny, on w sumie nic z sobą nie prezentuje tam.
Ale patrzysz teraz na niego takim wzrokiem.
Troszkę wydaje się być taki, o widzisz, nerwowy, nawet teraz do mnie gada, głową coś tam kiwa, wiesz, a tak naprawdę to mówi, kurwa mać, no on mnie zajebie, nie? <laughs>
Ale widziałeś w nim ten, czy widziałeś w nim strach, jak stałeś naprzeciwko niego?
Znaczy, wiesz co, próbuję tam pokazywać te swoje jakieś tam młodzieńcze wyskoki, nie? Takie, wiesz o co chodzi, jak kurwa, nie wiem jak to nazwać, jak mucha albo jak komar, nie wiem, ale tak to...
Jerzy się, tak jak Paw się pokazuje.
No jak pa właśnie z tymi piórkami, ale to, no widzisz, kurwa, no zobacz na niego, no co on może zrobić, no on jest, poza tym, że kurwa jest młody, wygląda jak nauczycielka z niemieckiego, no to kurwa, <laughs> to nie oszukujmy się, no ja mu dałem właśnie fajny zeszyt, tam kilka zadań z Oxfordu, także żeby tam rozwiązał kartkówkę w domu, zobaczymy, czy da radę w ogóle, a tam coś napisał chujowego na mnie, także widzę, że już tego nie przemielę.
Ale... Chodź troszeczkę bliżej, ale jak stałeś przy tym face to face, patrzyłeś mu w oczy, tak jak teraz patrzysz.
Ale gdzie, kurwa, ja mu miałem patrzeć w oczy, jak tu cię trzymią, tu rozumiesz.
Ale strach, widziałeś w nim strach, czy nie?
Wiesz co, ciężko powiedzieć, bo cały się trzęsie, on się cały kurwa trzęsie, on już tego nie wytrzymuje, tego ciśnienia, widać, że tak, myślę, że już kurwa cały czas nie wytrzymuje ciśnienia i próbuje tu, wiesz, jakoś mnie tu na huki wziąć, a ja, wiesz, stary kurwa lew, to wiesz, <laughs> nie ma szans.
Myślisz, że tak jest? Nie takich przetrawił już, co?
No kurwa, wpierdoliłem takich nieraz, rozumiesz, taka prawda.
Dobra. Myślisz, że tą grę psychologiczną, która toczy się już od jakiegoś czasu pomiędzy tobą a Natanem, wygrywasz?
Powiem ci, że tak, ja jestem właśnie dlatego staram się robić taki performance, żeby trochę uwalić ich, a szczególnie jego, bo widać, że to jest taki wychowanek, kurwa, Pasikonika, czyli Pasikonik jest jego mentorem, można powiedzieć.
Bo to jest ważne, nie? Przed walką taka gra psychologiczna.
I tam trochę głupot mu nagadali chłopakowi i wiesz, chłopak teraz nie wie, jak z tej sytuacji wybrnąć, bo widzi, że tu musi się zmierzyć jednak, kurwa, z gościem, który ma jakieś doświadczenie. Także no już nerwy go ponoszą, o.
Myślisz, że nie wytrzymuje tego ciśnienia, Natan?
Myślę, że tak, właśnie tak to jest, że pokazuje, bo ja wiesz, jak ja mówię, to ja nawet się, wiesz, ja nie, u mnie nie ma praktycznie żadnych emocji, jestem spokojny, a u niego widać, że on się trzęsie, kurwa, wiesz, to widać, że strach w nim, kurwa, buzuje.
A może dlatego, że jest taki rozemocjonowany na ciebie, nie?
Strach, nie, strach w nim buzuje, kurwa, mówię ci, tak strach w nim buzuje, że masakra, nie?
Tak?
Tym bardziej, no, on jest, fakt, no jest młody, jest silny, bo widać, że coś tam mu tam, ta siła coś mu została, także jakimś tam zagrożeniem będzie.
Duży.
No ale tak jak mówię, 95% stawiam na siebie, 5% mu daję, gdyby mi się tam noga poślizła, albo wiesz, albo jakby mi coś tam podrzucili, żebym się tam, wiesz, fiknął albo coś takiego. A tak to nie daję mu żadnych szans, żadnych.
Czyli jakby ktoś chciał postawić na ciebie duże pieniądze, to gwarantujesz, że 95% szansy na wygraną ma.
Nie mówmy o tych pieniądzach i o tym wszystkim, bo słuchaj, to jest każdego indywidualna sprawa. Ja mogę powiedzieć tylko za siebie, że wchodzę i
Smash it, crash it.
poczuję, co to jest pięść, kurwa, groźnego lwa.
Darku, czy to jest twoja forma życia teraz, którą zaprezentujesz podczas walki z Natanem?
Można powiedzieć, że tak, bo jestem przygotowany. Do Ludwiczka byłem przygotowany, powiem tak szczerze, słuchaj, na 60%. Teraz jestem przygotowany już prawie na 80%, ale to jeszcze nie jest to, co bym chciał.
Dlaczego na 80?
Ja wiem dlaczego, ale nie jest to kwestia jakiejś kontuzji albo coś takiego.
Nie zdradzisz?
Jest to bardziej kwestia tego, że no już trochę mam ten wiek i wiesz, nie jestem w stanie trenować z tymi zawodowcami, prawda, gdzie kurwa oni tam napierdalają się już tak naprawdę na poważnie i na serio. Natomiast ja już tak troszeczkę, wiesz, od tych sparingów za dużo takich typowych takich z zawodowcami nie robię. Wiadomo, robię te sparingi, ale już z takimi ludźmi, którym, wiesz, mogę zaufać, bo wiesz, różnie to bywa, gdzieś coś tam się stanie, gdzieś mnie skontuzują, a ja chcę utrzymać tą formę do walki. Czuję się bardzo dobrze, czuję się świetnie, jestem kurwa tak zmotywowany, żeby te trzecie zwycięstwo osiągnąć, bo jakby nie było dwa zwycięstwa, to już jest coś, nie?
Tak. Dawno się nie widzieliśmy i wydaje mi się, nie wiem, wyprowadź mnie z błędu, jeśli się mylę, że troszeczkę urosłeś.
Nie, czemu? Nie, ja mam po prostu chyba dwie koszulki.
Nie koszulkę urosła.
Nie, tak, ja mam dwie koszulki, pod spodem mam ciemną koszulkę, może tak wyglądam, ale nie, nie jest okej. Mówię ci, forma jest tak na trzy, na pięciorundowe takie, na pięciorundowe spokojnie, 3 minutówki. No bo wiem, bo robiłem sparingi tam po 8, po 9 minut, także, znaczy rundów, nie?
Czy takie...
9 rund, także no jest forma, jest.
Czy jakaś specjalna...
Dlatego jestem taki spokojny, bo wiem, co go kurwa czeka, nie?
A czy to jakaś specjalna suplementacja weszła w grę?
To znaczy? Co to znaczy specjalna?
Strzykawkowa? Strzykawkowa.
Znaczy mamy taką szykawkową suplementację, ale to tylko pod okiem.
Nie, ale coś było brane?
No mówię, że pod okiem tylko.
Nic, żadnych... Teść nie był bity?
Ja jestem zawsze swój.
Natural?
Ja jestem natural, syr, mleko, białko.
Mielonka?
<laughs> Mielonka no nie przesadzaj, no mielonka to on może sobie wdupcyć, ja nie. <laughs>
A myślisz, że teraz jest Natan na cyklu testosteronowym i tak dalej?
Tak, na pewno.
Tak, myślisz?
Tak, pewnie. To widać po nim nawet, że kurwa cały się trzęsie, może już nawet te sterydy w nim buzują, wiesz, o co chodzi. Może to nie on, a te sterydy. Kto wie.
To nie boisz się, że on uwolni tą agresję, tą siłę właśnie podczas walki?
Nie uwolni tego, bo on jest po prostu, on już jest utopiony w tym. Także on nie uwolni, tylko jest zatopiony. Game over.
Darku, zdradź nam, jak będzie wyglądała ta walka.
Słuchaj, no, słuchaj, nie, no, słuchaj, mówimy poważnie, kurwa, ja nie mogę takich rzeczy mówić, bo od tego są trenerzy, oni mi plan tam przygotowali, ja tylko wchodzę i robię to, co mi każą i teraz nie mogę nic ci zdradzić, nic, ale wiem, co on będzie robił, no na pewno będzie, jak jest większy, to będzie wchodził, chciał mnie przewrócić i ubić, nie?
Coś zdradź, chociaż 1% tej walki. Tak, tak. Co będzie robił?
Dlatego ja jestem przygotowany.
Ale wydaje ci się, że jesteś silniejszy od niego fizycznie po prostu?
Nie, chyba nie, fizycznie chyba nie, bo z tego co widać, to chyba jest on bardziej jeszcze większy, ale to już nie jest ta masa co kiedyś. Widać, że on jest po prostu ulany, ale jeszcze musi, bo my się bijemy do kategorii 93 kg, także on musi chyba jeszcze zbić, także ta waga jeszcze u niego pójdzie w dół.
Będzie osłabiony?
No jak osioł, to na pewno. Będzie, no, musi być, musi być.
Darku, kto następny po Natanie?
Nie, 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 takie rzeczy ja ci nie mogę powiedzieć, bo wiesz, to ja się tylko skupiam na tej walce, bo ja chcę wygrać i wiesz, i się kurwa, wiesz, skupiam na nim, a jak ja się będę rozpraszać na innych, to wiesz, to chuja z tego będzie, nie?
Teraz jak koń, klapki na oczy, tak? Dobra, ale na pewno...
Tak jak było z Ludwiczkiem, wiesz, Ludwiczka też doceniałem, wiesz, też tam ja każdego zawodnika szanuję, wiesz, wiadomo, wchodzisz do klatki, no to jesteś kurwa już kimś, to wiesz, to zawsze szacuneczek, ale wpierdol i tak będzie, nie?
Darku, ostatnio rozmawialiśmy o sytuacji Nottingham Forest, nie była ciekawa, a teraz jest troszeczkę lepsza.
Tak są na 16 miejscu i walczą teraz z Arsenalem u siebie.
Utrzymali.
I teraz tak, wygraliśmy z Brightonem 3-1, Arsenal zdupcył u siebie z Brightonem 3-0, więc myślę, że remisik wytargają, także gdy będzie jeszcze tak dwa remisiki, bo później mamy Crystal Palace, to na pewno się utrzymamy, także Lewi, Nottingham Forest do przodu.
Już mają małe szanse na mistrzostwo, nie? Dobrze, Darek, ty cały czas trenujesz w Anglii, no bo siedziałeś teraz, bo widziałem live'y na TikToku i właśnie live'owałeś.
Tak, w Anglii, w Anglii. Nie, nie, ja trenuję w Anglii, w Anglii, w Anglii. Cały czas w Anglii trenuję.
Okej, a tam trenujesz z Polakami, czy bardziej z Anglikami?
No nie no, z wszystkimi, z wszystkimi, z wszystkimi.
Jak to? Tak? Ale są tam też Polacy w tym klubie twoim?
Są, ale niedużo, niedużo, ale niedużo.
Okej, z większymi od siebie trenujesz?
Tak.
Sparingujesz?
Teraz robiłem z większymi, tak. No pod niego robiłem treningi, bo wiadomo, że to no trzeba tak trenować, nie? No, ale ja nie będę tu zanudzał ludzi, wiesz, o treningach, bo to nie o to chodzi, nie?
Dobra, to jeszcze zapytam właśnie, jeśli chodzi o wejście, o tą publikę.
No.
No chyba nigdy, nigdy...
A widzę, że ty to nie umiesz przeżyć tego.
Nie, ja jestem, ale to nie jest, że negatywnie jestem zaskoczony, tylko pozytywnie, bo jak wiesz, każdy wchodził, to bez szału, ale wszedł Daro Lew,
<laughs> No. Coś mam w sobie takiego, że no nie wiem, no sam nie mam.
ale chyba pierwszy raz aż tak publika będzie za tobą.
Nie, w Gliwicach było tak samo.
Ale aż tak? Nie, no aż tak nie. Nie, no nie ma szans, że aż tak.
No, w Gliwicach też było. Ja ci powiem, że w Fejmie to zawsze tak było.
Ale wydaje mi się też, że teraz jest ta polaryzacja, bo większość osób, mimo wszystko patrząc po komentarzach, no nie lubi Natana, a ciebie właśnie, do ciebie pałają sympatią i może to jest też przez to, że jednak niektórzy, osoby, które na przykład były neutralne, to wolą kibicować tobie niż Natanowi.
Może też...
Też tak uważasz?
No może też tak jest, na pewno jakaś cząstka prawdy w tym jest, ale ja pamiętam, że jak walczyłem z Pasikonikiem, no to on był taki jakby bardziej znany i tak dalej, to wiesz co chodzi, a też wtedy miałem dosyć duży oddźwięk na tej sali wtedy, co była, także nie, no mi się wydaje, że po prostu no czymś tym ludzi ująłem, no nie, naprawdę nie mi to jest oceniać, nie mi to jest, ja się tylko cieszę.
Widziałem, że skomentowałeś srogo walkę Filipka na Kingpin.
No oczywiście, bo tak jak mówiłem wcześniej, że ta walka mnie nie interesuje i tak dalej. Natomiast tam miałem kilku znajomych, którzy już po prostu no, chcieli mnie zaprosić na ten pojedynek, bo tam u mnie w klubie trenuje kilka takich osób, które mają kontakty. I no nie chciałem tam iść na halę, bo to wiadomo, to by chujowo wyszło, bo tu mówiłem, że się nie interesuje. Ale wiesz, wracając z treningu, to sobie tam przeszłem, pochodziłem, myślałem, że go gdzieś tam znajdę najebanego, bo on se lubi tak czasami wypić, kurwa, gdzieś tam strzelić jakieś piwko przed walką czy coś. To myślałem, że gdzieś tam go spotkam, no ale nie było go, no to wiesz. Ale walkę zobaczyłem, bo wiesz, no bo jakby nie było, no był moim oponentem, nie? No i no jak każdy, no każdy.
Jak ją oceniasz? Czyli?
No shit. Shit. <laughs> No co to mówisz, no shit.
<laughs> Tak, tym akcentem zakończę. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.
Dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.